Cześć! Z tej strony Ewelina. Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale Scrapbooking by Evela, na którym prezentuję swoje prace oraz dzielę się swoimi poradami i przemyśleniami na temat scrapbookingu. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją inną niż zwykle. Mam zamiar pokazać Wam wyjątkowy upominek ślubny w postaci popup cubes, czyli skaczących kostek. Inspiracją do nagrania dzisiejszego filmu były pytania zadawane przez moje klientki. I postanowiłam ten film potraktować jako taki poradnik i małą instrukcję obsługi, jak posłużyć się tym właśnie zestawem. Oczywiście nie wszystkie prace, które wykonuję na zamówienie, mam okazję przekazać klientom osobiście. W związku z tym po rozpakowaniu tej pracy czasami nie wiedzą, są zagubieni i po prostu nie wiedzą, co dalej zrobić, jak z powrotem zapakować kostki do szufladki oraz jak ten zestaw poprawnie zaprezentować, żeby on robił ten efekt wow, który ma tutaj być. Może najpierw opowiem też kilka słów na temat, e, samego pudełka. E, pudełko, które mm, w środku zawiera te kostki, jest wykonane na gotowej bazie od goatbox i jest to mm, szufladka, opakowanie na voucher. To opakowanie nie jest konkretnie dedykowane i przeznaczone do kostek popup cubes. One mają swoją szufladkę, która jest niewielka, myślę, że jest gdzieś takich wymiarów i w związku z tym ona po prostu jako takie małe pudełko może na uroczystości nie prezentuje się aż tak okazale. Poszukiwałam innego rozwiązania, które pomoże mi właśnie coś takiego większego móc wręczyć młodej parze, czy też innej obdarowanej osobie. To pudełko ma dwadzieścia trzy i pół na trzynaście centymetrów, no i się prezentuje już całkiem, całkiem. Jeśli chodzi o papiery, jakich tutaj użyłam, są to papiery z kolekcji Always and Forever od P trzynaście, ponieważ uroczystość, na którą powstała ta praca, będzie ślubem, który odbywa się w ogrodzie i będzie zorganizowany w takim klimacie boho, to nie wyobrażałam sobie innego papieru jak właśnie ten, nawiązujący do takiego rajskiego klimatu boho. Mamy tutaj palmy, mamy tutaj takie fajne liście monstery, akcent w kolorze fuksji, czyli no w moim ulubionym, jak już wiecie. Pudełko to udekorowałam w taki właśnie sposób, naklejając tutaj wizerunek grafikę młodej pary. Uzupełniłam papierowym kwiatem w kolorze fuksji. No oczywiście dedykacja z imionami młodych, jako takiej przekładki pomiędzy dystansami.
Użyłam tutaj kawałków gazy, dzięki czemu cała praca nabiera takiej fajnej lekkości. Natomiast kompozycja została ułożona z elementów do wycięcia. Całość lekko dystansowana, uzupełniona jakimiś motylkami, które również dają efektu takiej lekkości. Jeśli chodzi o tą serwetkę z wykrojnika, to ona została wycięta wykrojnikiem, który zakupiłam już dawno temu na Allegro. Na dzień dzisiejszy aukcja już nie jest dostępna i także nawet nie jestem w stanie wskazać producenta tej serwetki, a zdarzało mi się już wcześniej o nią zapytania i dlatego to mówię. Aby całą szufladkę otworzyć, potrzebujemy jakiegoś ciągadełka. Ja w tym celu wykorzystuję kawałek wstążki, który jest wmontowany za pomocą mocnej banerowej taśmy w środek szufladki, którą zaraz będę wyciągać. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić za pierwszym razem, no a jeśli nie, to po prostu będą cięcia i duble do skutku. Ciągniemy. Delikatnie pomagam sobie, wyciągając tą sztywniejszą część, aby serwetki, aby wstążeczki nie wyrwać, ponieważ całość pracy jest nowa, wręcz jeszcze ciepła. W związku z tym nie chciałabym jej zniszczyć jeszcze przed wydaniem klientce. I uwaga! No i wyskoczyły nam cztery kostki. Jeśli chodzi o tą część szufladkową, ja tutaj zawsze wklejam życzenia przeznaczone dla młodej pary, ponieważ nie znajduję na nie ciekawszego miejsca. Wydaje mi się, że można było też tutaj włożyć kartkę z życzeniami, natomiast sama szufladka nie jest zbyt wysoka, w związku z czym po włożeniu czterech kostek ona już i tak dość yy, sztywno chodzi, że tak powiem. Natomiast można byłoby tutaj też okleić te ramki. Czasami robię to, natomiast tak jak mówię, z racji tego, że szufladka nie jest zbyt wysoka, a mam aż cztery kostki do włożenia, to też nie chcę, żeby tutaj nadmiernie dodawać kolejnej grubości. A poza tym baza kraftowa, którą tu użyłam, doskonale wpasuje się w klimat ten boho, w klimat tej mojej pracy i jest fajnym uzupełnieniem. Stanowi takie ciekawe odbicie tych jasnych papierów, które zostały wykorzystane w środku. Tyle jeśli chodzi o szufladkę. Przejdźmy do samych kostek. I u mnie z reguły z kostkami jest tak, że one mają cztery takie robocze ścianki do wykorzystania. I jak widzicie, na jednej ze ścianek umieściłam cytaty mm, związane z mm, tematami ślubnymi, z miłością. Miłość nie polega na tym, aby się wzajemnie sobie przyglądać, lecz aby patrzeć razem w tym samym kierunku. No to już kultowy cytat z Małego Księcia. Podobnie jak tutaj, prawdziwa miłość zaczyna się tam, gdzie niczego już w zamian nie oczekuje.
Słowa Lewa, Lwa Tołstoja: prawdziwie kochasz wtedy, kiedy nie wiesz dlaczego. I kolejny cytat: miłość sama w sobie nie jest do pojęcia, ale dzięki miłości możemy pojąć wszystko. I to są słowa księdza Józefa Tischnera. Odwracając te kostki, widzimy dekorację w postaci ślubnych grafik. Ja wykorzystałam tutaj grafiki wycięte z kolekcji, podklejone na białych serwetkach z wykrojnika. Również nie jest to żaden markowy wykrojnik. Zakupiłam kiedyś na O L X-ie albo na Allegro. Z racji tego, że ścianek jest aż cztery, można je wykorzystać w dowolny sposób. Nie tylko jak w formie oklejenia papierem skrapowym, można tu również przykleić zdjęcia młodej pary, czy też y, osób, które obdarowują ten prezent. Można umieścić więcej cytatów, można te kostki ozdobić w każdy dowolny sposób. No i teraz jak je złożyć z powrotem? Wystarczy je tak ścisnąć i kostka znowu na powrót staje się płaska. Trzeba oczywiście przytrzymać, aby one nam nie pouciekały, ale popatrzcie. Dzięki gumkom, które w środku przytrzymują nam całą konstrukcję, kostki właśnie są takim elementem skaczącym, wystrzałowym, wybuchowym. Spójrzcie jeszcze raz. Ale gdyby tego było mało, to aby uzyskać jeszcze bardziej ciekawy i wystrzałowy efekt, pomiędzy te kostki w pudełko można włożyć pieniądze. Jak również ja do zestawu popup cubes dodaję z reguły zestaw cekinów i brokatu, które są dopasowane kolorystycznie do użytych papierów i te właśnie świecące gadżety posypuje się pomiędzy kostki, dzięki czemu siłą po prostu tych wyskakujących kostek one są wypychane na zewnątrz i mamy taki deszcz mm, świecących cekinów i brokatu. No tak jak mówię, efekt wow po prostu murowany. No i teraz jeszcze pokazując, jak to powinno prawidłowo wyglądać, pomiędzy kostki wkładam banknoty. Nominał dowolny oczywiście, z dziesięciozłotówkami też będzie to działało. Całość umieszczam w szufladce, upycham w pudełku, uważając, aby nic się nie poniszczyło. No i tak przygotowaną pracę możemy ponownie otworzyć.
Ciągniemy, delikatnie wyciągamy i hops, wszystko wyskakuje. Kiedy robi się to jeszcze na tak, że tak powiem, nie na wolnym powietrzu, ale w takim miejscu gdzieś w salonie, nie nad stołem, no to cały efekt jest naprawdę rewelacyjny. Myślę, że całość prezentuje się doskonale i warto przy odrobinie wolnego czasu i chęci i precyzji, bo tak naprawdę wykonanie tej pracy wymaga troszkę precyzji i najtrudniejszym elementem jest do, odpowiednie dobranie długości gumeczek. Myślę, że tą pracę można przygotować po to, żeby właśnie zrobić coś bardzo wyjątkowego. No i dodam jeszcze, że kostki, które znajdują się w tej szufladce, są przygotowane z gotowych baz od Goatboxa. Mają one wymiary sześć i pół na sześć i pół na sześć i pół centymetra. Nie są zbyt duże, ale wystarczająco do tego, aby w efektowny sposób, um, przygotować właśnie taki upominek. Zdarzyło mi się kilka razy przygotować kostki samodzielnie, natomiast jest to, powiem wprost, biznes nieopłacalny, ponieważ potrzeba na nie dość dużo materiału. Aby przygotować jedną taką kostkę o wymiarach osiem na osiem na osiem, potrzeba aż dwóch kartek A cztery. Na cztery takie kostki potrzeba ośmiu kartek, potrzeba sporo czasu i precyzji, aby cały szablon wyciąć, odpowiednio zbigować. Myślę, że jest to gra nie warta świeczki i te kostki gotowe są naprawdę przyjemne w oklejaniu, przyjemne w przygotowaniu. Warto się nimi zainteresować. No to chyba na dzisiaj byłoby już tyle. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, jak, um, podoba się Wam mój pomysł na przygotowanie takiego upominku z efektem wow y, i czy będziecie próbowali również wykonać podobny prezent. I zapraszam na koniec, jak zwykle, do śledzenia moich skrapowych poczynań tu na YouTubie, na mojej stronie na Facebooku oraz na moim Instagramie. A tymczasem do zobaczenia!